Dobry, rozmawiam ze świadkiem Jehowy.
Tak, tylko o co chodzi króciutko, bo ja w pracy jestem.
Aha, ale tak króciutko, bo tutaj ze siostrą rozmawiamy. Jak będzie wyglądał ten koniec świata, Armagedon, bo świadkowie stoją na stojakach i troszkę się boimy, czy my przeżyjemy, jak nie jesteśmy świadkami Jehowy. Możemy przeżyć, czy nie?
Wie pan co? To jest poważny temat i ja w tym momencie jestem w pracy i nie mogę na ten temat rozmawiać.
No, szanujemy pracę i twój czas. No.
Nie chciałbym pochopnie, ale tutaj jestem naprawdę
To a może, bracie, zadzwonisz jak po pracy, jak będziesz wypoczęty już. To ja na ten numer telefonu poproszę, dobra?
A z kim rozmawiam?
Brat Bogdan.
A z jakiego zboru?
No, Rzymian 16:16 wyczytałem w Piśmie Świętym, że zbory Chrystusowe mają być, bo apostoł Paweł zakładał zbory Chrystusowe. Dobrze mówię, czy źle?
Ale z jakiego zboru? Czy ze
No, zbory Chrystusowe, Chrystus, apostoł Paweł mówi, że są zbory Chrystusowe, poświęcone Chrystusie. W Koryncie, do Rzymian, do pogan pisał też.
Ale nie jest pan świadkiem Jehowy, nie?
No ale ja wierzę w Chrystusa, On za mnie cierpiał rany i Adamie grzech mamy, ale w Chrystusie mamy żyć w raju na ziemi. To ja źle robię?
Nie,
No bo Chrystus nie jest podzielony. Jeden pasterz, jedna owczarnia, czyli ja tylko mam troszkę te wątpliwości, że świadkowie stoją bardzo gorliwie.
Ostatnio rozmawiałem tak samo wierzący adwentyści, a podobnie też Jehowa Świadkowie.
Adwentyści to mówią, że wy im popsuliście głoszenie, bo nie mogą głosić po domach, bo świadkowie opanowali cały świat głoszenia.
Tak, tak, każdy może głosić.
No ja wiem. A coś do siebie?
Także nie ma to, że to nie jest.
Dzisiaj no właśnie mówię, taką zupę kupiłam, bo pan mi mówił te zupy, które to ja kupiłam.
Ale ja muszę przeprosić, tak.
To dobrze, to ja czekam na telefon. Jest to możliwe po obiedzie, jak będziesz, bracie, wypoczęty, to pociągniemy temat.
Tylko ja mówię,
Miłej pracy życzę.
Dzięki.
I kupiłam panu makrelę wędzoną.
No.
Tu musi pisać, gdzie ile ona kosztuje, zaraz. Albo ta, albo ta. Bo ja mówię, niech mi pani napisze.
Kawa się skończyła.
O, 10,60. A tu jest cukier waniliowy. To nie. Czekajcie. Ja chciałam tych zupów wziąć takie, myślałam, że będą takie fajne tamte, ale nie było tych zupów takich. To ostatnio przyniosłam, szukałam. No, tu się ino kupiła cukier waniliowy, ten śledź. Chciałam trochę szynki wziąć, ale